Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w tą letnią niedzielę i chciałbym dzisiaj Was zaprosić, abyście zajrzeli do dzisiejszej Ewangelii, gdyż dzisiejsza Ewangelia jest bardzo interesująca. Ona doskonale pokazuje nas, nasze podejścia do i ludzi, i obowiązków, i Pana Boga. I kiedy weźmiemy do ręki fragment dzisiejszej Ewangelii, będziemy mogli znaleźć tam siebie, ale też odnaleźć coś, co może nam pomóc być jeszcze lepszymi, lepszymi w relacjach do Boga, do drugiego człowieka i też do swoich obowiązków. Dlatego dzisiejsza Ewangelia jest przewspaniała, przebogata w treść, którą możemy odnieść do swojego życia. Zapraszam Was, abyście zapoznali się z tą Ewangelią. Jest to Ewangelia o Marcie i Marii, które gościły w swoim domu Jezusa Chrystusa. I wracamy już po krótkiej przerwie. Mam nadzieję, że się zorientowaliście, jaka dzisiejsza jest Ewangelia, o czym dziś Jezus do nas mówi. Chciałbym tylko przypomnieć, że dziś Jezus Chrystus przyszedł do trójki swoich przyjaciół, do Marty, do Marii i do Łazarza, w gościnę, miło spędzić z nimi czas ze swoimi przyjaciółmi. I moi drodzy, zapraszam Was do tego, abyśmy dzisiaj poczuli się też zaproszeni do Marty i Marii, do Łazarza, do ich domu. Spróbujmy sobie oczyma wyobraźni usiąść razem z nimi do stołu i posłuchać, co mają do powiedzenia, wsłuchać się w ich rozmowę. Moi drodzy, więc jaka była tam atmosfera i jak to rodzeństwo się zachowywało. W Ewangelii mamy pokazane dwa sposoby relacji z Panem Bogiem, jaką miała Marta i jaką miała Maria. Postarajmy się też w tych osobach odnaleźć siebie. Czy nas jest więcej w Marii, czy nas jest więcej w Marcie? A może troszeczkę i z tej weźmiemy, i z tej weźmiemy. Jak to jest z nami? Otóż Marta to jest ta osoba, która charakteryzuje tych, którzy lubią działać, którzy lubią dawać z siebie, z dużą relacji z Panem Bogiem, czyli jakieś takie diakonie, działania, tu coś zrobią, tam coś zrobią, charytatywnie coś pomogą, czy też drugiemu człowiekowi chcą coś pomóc i widzą właśnie swój cel w pomocy. Maria za to odwrotnie. Maria jest tą osobą, która siedziała u stóp Jezusa i się wsłuchiwała w Niego. Ona charakteryzuje, przedstawia te osoby, które lubią brać, lubią, żeby im pomagać, wyglądają, kto mi pomoże, kto może coś dać. I też tak samo w Jezusie Chrystusie pytają się, a co ja mam z tego, że jestem chrześcijaninem, a co Ty, Boże, dasz mi? Moi drodzy, te dwie sytuacje są dobre. Nawet Jezus powiedział do Marty, która troszkę się skarżyła na Marię, że jej nie pomaga, że Maria wybrała lepszą cząstkę, ale Marta też wybrała dobrą, czyli obie są dobre. Ale moi drodzy, mamy tutaj pewne niebezpieczeństwa. Marta w tym swoim działaniu może zupełnie zapomnieć o sobie, że w końcu się może wypalić, w końcu może pomyśleć, i co ja z tego mam, już mi się nie chce. Gdzieś straci Boga w tym wszystkim, bo na pierwszym miejscu działanie. A znowu Maria może wpaść w taki problem i osoby, które chcą tylko brać, że wpadną w taki egoizm, że wszystko jest dla mnie, nic nie możemy dać. Myślę, że znamy osoby podobne do Marty, osoby podobne do Marii, a do kogo mi jest bliżej? Do kogo nam jest bliżej? Czy wolimy służyć Bogu i ludziom poprzez działanie? Czy brać to, co dostajemy?
Bardzo dobrą syntezą, czy takim połączeniem i wskazówką dla nas, jak można te dwie cechy wcielić w jedną osobę, jest postać Matki Bożej, jej zachowanie, jej mądrość, jej delikatność. Matka Boża, tak jak Marta, potrafiła działać, opiekować się Jezusem Chrystusem, świętą rodziną. Ona była zawsze przy Jezusie Chrystusie, bo posługiwała, bo opiekowała się i Jezusem, i apostołami, ale jednocześnie była tak jak Maria. Wszystko rozważała w swoim sercu, była pierwszą i najlepszą uczennicą Jezusa Chrystusa. Maryja potrafiła połączyć te dwie osoby w jedno. My bierzmy przykład z Maryi i módlmy się do Matki Bożej, by pomogła nam być i Martą, i Marią w jednej osobie. I na tę niedzielę, ale również na całe życie i w formie działania, i w formie brania i korzystania z owoców Pana Boga. Niech nam Bóg błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.